Dzień dobry, Jarek Ziętara, Stowarzyszenie Posiadaczy Pojazdów Zabytkowych Weteran. Spotykamy się dzisiaj z okazji siedemdziesiątej trzeciej rocznicy powsta- wybuchu Powstania Warszawskiego. Jest to nasza inicjatywa, nasz pomysł, żeby motocykliści oddali hołd powstaniu. Planowaliśmy to już kilka lat, w tym roku udało nam się to wykonać jako nasz klub o trzydziestojednoletniej tradycji. Chcieliśmy też pokazać, że miłośnicy motoryzacji potrafią też szanować tradycje historyczne.
Dobry, witam wszystkich. Sławomir Ziętara, prezes Stowarzyszenia Posiadaczy Pojazdów Zabytkowych Weteran. Po raz pierwszy wyszliśmy z taką inicjatywą zrobienia takiej akcji. Myślę, że przyjmie się to. Uczcić jest co, bo naprawdę należy się tym ludziom oddać cześć, szacunek za to, co zrobili dla nie tylko Warszawy, ale i dla całego kraju. Ten zryw naprawdę był bardzo, ale to bardzo potrzebny.
A nasze hasło, plakaty na mieście, które są, yy, chcemy, żeby przyjechało jak najwięcej motocyklistów, nie za tylko z naszego klubu, ale spoza klubu i posiadaczy w ogóle motocykli, którzy by chcieli uczcić tą uroczystość i tą rocznicę, także zobaczymy, ilu przyjedzie. No. Także no, po raz pierwszy no może coś to wypali. Tak.
Plan imprezy jest taki, że spotykamy się tutaj godzinie, do godziny siedemnastej, zawyją syreny, my również naszymi motocyklami oddamy hołd w ten sposób powstańcom. Następnie przejeżdżamy w kierunku, wspólno, wspólnie przejeżdżamy w kierunku skansenu Rzeki Pilicy, gdzie będziemy mieć czas, żeby spotkać się, porozmawiać i spożytkować czas przy ognisku po prostu.